Dzień dobry. Kolejne rozważanie ma tytuł Boga się boisz? Z Bogiem nie chcesz iść na całość? Zacznę od tego, że któregoś dnia zastanawiałam się, kiedy porzuciłam wiarę w Boga, a kiedy ją odzyskałam. Przyszły takie refleksje. Zacznę od tego, że porzuciłam wiarę w Boga kilka razy. Pierwsze wtedy, gdy Bóg otworzył mi oczy na obłudę bliskiej mi osoby. To było dla mnie bardzo bolesne. Drugie, drugi raz było takie szarpnięcie, gdy zostałam zraniona przez bliską mi wierzącą osobę. A następne było najpoważniejsze, gdy w ciągu roku straciłam pięć osób, do których byłam bardzo mocno przywiązana. Wtedy było tak, że wołałam do Boga i jednocześnie przeklinałam Go na zmianę. Gdy moja wierząca siostra cioteczna pytała się mnie, czy wierzę w to, że będę zbawiona, niezmiennie odpowiadała mi, że popełniłam tak wiele grzechów, że to nigdy nie jest, że to nie jest możliwe. No ale Bóg był przy mnie i cierpliwie czekał. A kiedy ostatnio się bałam? No, gdy narozrabiałam i bałam się trochę konsekwencji, ale Bóg i wtedy był i jest ze mną. Dziękuję.